Cześć, witajcie w kolejnym filmie. Ostatnie dwa tygodnie były dla mnie naprawdę bardzo, bardzo ciężkie. Wiele się działo, część się rzeczy troszeczkę zmieniło i w tym odcinku chciałem się z Wami podzielić, jakie zmiany nastały w mojej pracowni. Zapraszam do oglądania. Większość z Was doskonale zna rozkład mojej pracowni. Wiecie, że tutaj, tam jest takie jedno pomieszczenie, które było pierwotnie przeznaczone na pokój odciągów, tak było zresztą nazwane, ale do tej pory robiło za graciarnię z tego względu, że nie miałem odciągu centralnego. Teraz to się zmieniło, taka instalacja powstała i w końcu pokój odciągów może służyć za pokój odciągów. Do tej pory, tak z racji braku funduszy przede wszystkim, radziłem sobie takim niedużym odciągiem stanowiskowym. On gdzieś jeszcze tutaj jest, już taki zdezelowany i zapomniany, bezużyteczny. Czy było to dobre? Powiedzmy tak, jak ktoś ma jakąś niedużą pracownię albo jest osobą odpowiedzialną i jeszcze dodatkowo co jakiś czas zmienia te worki filtracyjne, myślę, że to rozwiązanie nie jest idealne, ale ma bardzo dużo plusów. Jeśli uda się na przykład taki odciąg jeszcze dodatkowo wziąć i wyrzucić do innego pomieszczenia, jakoś rozprowadzić orurowanie, powiedzmy, że to w jakiś sposób zdaje egzamin. U mnie to nie zdawało egzaminu, to znaczy, tak jak mówię, no, radziłem sobie jak mogłem, ale to nie było jakieś doskonałe rozwiązanie. Jestem leniwy i nieodpowiedzialny i często było tak, że jak na przykład odciąg miałem podpięty do grubościówki, a musiałem coś szybko uciąć, no to a, jak utnę jedną rzecz, to przecież nic się nie stanie, nic się nie napyli. No i to tak, raz coś uciąłem, raz coś wziąłem i przeszlifowałem i efekt był taki, że ciągle w mojej pracowni wszędzie było masę pyłu, który osiadał naprawdę wszędzie, w szczególności gdzieś tak na, na, na półkach, na narzędziach, zresztą na, na też na gotowych produktach. No, wszędzie pył i pył i pył i nie dało się z tego walczyć. Pomimo tego, że co jakiś czas starałem się otwierać te duże drzwi i jakoś próbować wydmuchać ten pył, to był wszędzie. No, nakładało się na to dwie rzeczy. Przede wszystkim to, co mówię, prawda, że nie zawsze przekładałem ten odciąg stanowiskowy z miejsca na, na miejsce, a dwa, że sama jakość tego odciągu była No taka jaka była. Trzeba przyznać, że silnik wytrzymał i cały czas zbierał ten, ten urobek. Także tutaj jest ok, ale mm, o ile sam gruby wiór był zbierany, to ten właśnie drobny pył, z racji, że worek filtracyjny był no, marnej jakości, przedostawał się i, i siadał wszędzie na wszystkich powierzchniach. Całe szczęście los się odmienił i udało mi się teraz wykonać właśnie instalację odciągu centralnego, z czego się naprawdę bardzo, bardzo cieszę i chciałem Wam pokazać, jak to wygląda. Tam jest odciąg, ale to pokażę Wam zaraz, jaki to jest odciąg. Na razie zaczniemy od samej instalacji. Obrócę sobie tylko kamerę, będzie mi prościej. Zaczniemy może od... Aha, i teraz tak, ten bałagan, co był tam, teraz przeniósł się tu i będę oczywiście musiał się go pozbyć, ale to już niedługo, bo odciąg to nie jedna, nie jedyna rzecz, która się u mnie zmieni. No ale dobra, zacznijmy od piły. Piła ma dwa miejsca, gdzie jest zbierany urobek. Na dole jest główne miejsce o średnicy sto dwadzieścia oraz tutaj na górze przy osłonie średnica osiemdziesiąt. I żeby to dobrze zbierało, dobrze działało, musi to być rozwiązane w ten sposób, czyli tutaj idąc od samej, od samej góry, tutaj mamy średnicę rury sto sześćdziesiąt, zaraz przed, przed tym rozwidleniem, przed trojakiem jest zasuwa. Następnie mamy właśnie to rozwidlenie. Rozwidla się to na osiemdziesiąt, na średnicę osiemdziesiąt, która idzie właśnie do tej górnej osłony piły. Oraz dalej jeszcze rurka idzie, znaczy rurka, ruła prawdziwa, szeroka, sto dwadzieścia idzie na dół i dopiero tutaj przechodzi wąż Spiro. Dlaczego tutaj zasuwa, a nie, nie w innym miejscu? Oczywiście ona musi być umieszczona przed trojakiem, bo w innym wypadku no to sobie jakoś nie wyobrażam. Pewnie musiały być dwie zasuwy, jedna gdzieś tu, druga gdzieś tu, no bez sensu, dlatego samą zasuwę robi się przed trojakiem. Oczywiście byłaby możliwość zastosowania takiej zasuwy tam, na tej rurze pionowej, I wtedy po prostu tutaj jest, widzicie, jest otwór, można sobie jakiś kijek zamontować i otwierać to za pomocą takiego kijaszka. Ale ja uznałem, że dla mnie takie rozwiązanie będzie no, wygodniejsze. No i to jest, to jest piła. Przejdźmy dalej może do mm, grubościowy. Tutaj jest y, bardzo podobnie, czyli po prostu jest zasuwa. Tutaj idzie grubą rurą sto sześćdziesiąt, dopiero tutaj jest na dole redukcja pod węża sto dwadzieścia, pod rurę Spiro sto dwadzieścia i tak samo w tym miejscu jest zasuwa, e, szlifierka i to może Was zaskoczy, bo e, szlifierka kiedyś stała tam, a teraz tutaj. E, dlaczego taka zmiana? Hmm. Za chwileczkę Wam powiem. I oczywiście tutaj już jest mniejsza średnica, bo sama szlifierka od razu ma mniejszą średnicę, dlatego też sama redukcja była już, była już tutaj. Tutaj jest trojak z redukcją i już taka zredukowana rura przechodzi do samej szlifierki. Oczywiście tak samo zasuwa. Główna magistrala od samego początku kończy się, a może podniosę kamerkę, kończy się na pile taśmowej F B sześćset dziesięć i tutaj tak samo bardzo dużą średnicą już praktycznie do samego końca jest e, zjechane i dopiero tutaj na dole jest zasuwa i tak samo trojak, który rozchodzi się na dwa miejsca odbioru urobku, które jest, jedno jest umieszczone w tym miejscu od tej strony, drugie z tyłu. Troszeczkę się obawiałem, że ta odległość od odciągu jest już dość znaczna i nie wiedziałem, czy um, ten odciąg, który, y, który zainstalowałem, sobie poradzi z tą piłą taśmową, która jest na, na samym końcu, ale okazuje się, że bez problemu cały urobek jest doskonale zbierany, także naprawdę, naprawdę fajnie. Każde urządzenie, które jest w tym momencie podpięte pod odciąg centralny, załącza, odciąg centralny załącza się w momencie uruchomienia maszyny. Może to Wam pokażę na samej grubościówce. W momencie, kiedy włączę maszynę. Teraz przez chwilę będzie głośno.
Ok, odciąg się wyłączył. W samym momencie, kiedy jest, kiedy załącza się maszyna, załącza się również odciąg. Ale jak widzicie, no tutaj nigdzie na tych rurach nie ma, nie ma przewodów, więc jak to się dzieje, że działa? Nie wiem, czy pamiętacie, w ostatnim odcinku pokazywałem, jak była, pokazywałem wam, jak była wykonywana instalacja elektryczna w mojej pracowni. Jak pamiętacie, do każdej erbetki, czyli do tego ustrojstwa, tego, tego, czyli po prostu tej takiej skrzyneczki z bezpiecznikami, była z samej góry doprowadzona, doprowadzone takie dość szerokie korytko elektryczne. I z racji tego, że mam sufit kasetonowy, cała instalacja elektryczna, czyli po prostu komunikacja odciągu z maszyną, udało się całą tą instalację puścić w suficie kaseton, nad sufitem kasetonowym, w korytkach takich kablowych, a następnie tutaj w ścianie idzie przewód, on dochodzi tutaj do, do tej erbetki i w środku jest założona cewka na jedną fazę tutaj na przewodzie siłowym i ona właśnie załącza nam odciąg. Udało się to doskonale schować, także nic nie wystaje, nic nie odstaje. Ja też troszeczkę śpię spokojniej, znaczy <laughs> śpię, pracuję spokojniej, bo, bo wiem, że nie będzie problemu z jakimiś tam zwarciami, przepięciami i tak dalej, bo cała instalacja jest wyprowadzona nad sufit i jest to instalacja w tym momencie bezpieczna. Ponieważ cała instalacja odciągu jest zrobiona z, z rur stalowych, to wypadało ją uziemić i dlatego w możliwie jak największej ilości miejsc zostało zrobione dodatkowe uziemienie, które jest podpięte do, właśnie do, do tych erbetek i które jest bezpośrednio później już w rozdzielnicy głównej no, podpięte do uziemienia, czyli jest to zrobione tak, jak się należy. Tutaj widać, tutaj gdzieś z tyłu też widać. Nie wiem, czy widać? Widać gdzieś tam jest i tutaj jest to fajnie podpięte. Pamiętajcie, że mm, tutaj mamy przepływ powietrza, duży przepływ powietrza. Jest to rura stalowa, więc istnieje możliwość elektryzowania się.
To jest stal, ale jeśli na przykład ktoś się z Was zdecyduje na zrobienie takiej instalacji plastikowej, no to y, musicie mieć świadomość, że to jest bardzo niebezpieczne rozwiązanie, y, które grozi Wam wybuchem, więc y, jeśli byście się zainteresowali, y, jeśli bylibyście zainteresowani zrobieniem sobie instalacji odciągowej, ale z plastiku, no to ona musi być super rewelacyjnie y, uziemiona. Ja bym się bał coś takiego robić, no ale y, zdaję sobie sprawę, że różne są też, chociaż no, chciałem powiedzieć, że różne są zasady portfela, ale umówmy się, na, na zdrowiu waszym i bliskich nie ma co oszczędzać, więc jeśli tylko, powiem wam tak, jeśli was, moje zdanie osobiste, może ktoś mnie zhejtować, yy, ale moje zdanie jest takie, że jeśli was po prostu nie stać na instalację tego typu, czyli stalową, to po prostu zainwestujcie sobie w odciągi takie stanowiskowe. Będzie to po prostu bezpieczniejsze. Sam, jak wiecie, dość długo musiałem popracować, żeby było mnie stać na taką instalację. A jak sobie po prostu przekalkulowałem, ile musiałbym policzyć za, ile musiałbym zapłacić za osobne odciągi stanowiskowe, no to to się na dłuższą metę nie opłaca. Po, po drugie, zajmowałoby mi to miejsce, a tak jest to i bardziej estetyczne i myślę, że da mi to dużo większy komfort. No ale dobra, no to teraz cały czas mówię o, o tym, co mam tutaj w tej części, ale przejdźmy może do tego pomieszczenia, gdzie czai się odciąg.
A tutaj jest naklejony taki... Takie coś tam naklejone i to wpadło. Nagrywasz.
For Canon.
For Canon, tak. Nie no, Canon. Nie for Canon. Canon. Czekaj, to nie to zacznijmy. Cześć, witajcie w kolejnym filmie.
Dzisiaj!
Dzisiaj porozmawiamy... Nie.
Ja następny film chcę zacząć właśnie, siema, tu Patryk z Można Samemu.
Ja już tak nie mówię.
No nieważne, ale no powiem, że jestem Patryk i, i że na kanale Można Samemu.
Ty ostatnio w ogóle nie mówisz, bo nie nagrywasz.
Wymieniałem, przepraszam, wymieniałem te koła.
Koła. Musiałem tutaj w tym miejscu przekuć się przez ścianę. Od razu zrobiłem taką średnicę dwieście, chyba dwadzieścia, żeby było na zapas.
Ale przejdźmy teraz do tego pomieszczenia. Na to się nie patrzy, bo to taki projekt, który jeszcze jest nie, niewykonany. Jest to taki stelaż stalowy, malowany proszkowo i tutaj mają być różne tam elementy drewniane, nieważne. A tutaj jest mój nowy odciąg, przynajmniej taki, na jakiego było mnie na tą chwilę stać. Jest to model Felder A F dwadzieścia dwa. Ale to jest naprawdę mocne bydle. Myślałem, że będzie cichutki, no ale też umówmy się, ja miałem do porównania tylko i wyłącznie ten taki mój malutki odciąg i on nie był aż taki głośny, był po prostu mały. A ten jest po prostu mocny, więc pomimo tego, że jest w osobnym pomieszczeniu, jest dość głośny, ale umówmy się, to i tak mi za bardzo nie przeszkadza z tego względu, że cały czas pracuję w słuchawkach, więc no wolę, żeby był mocny, a mocny jest pieruńsko, bo no mówię, nawet z tej najdalszej maszyny, która gdzieś tam jest, bez problemu wyciąga urobek, więc daje radę. Oczywiście samo to pomieszczenie jest przygotowane wstępnie na e, troszeczkę większe rozwiązanie i znowu jak się odrobinę odkuję, może pomyślę o czymś więcej. Na tą chwilę jestem naprawdę zadowolony. E, zobaczymy oczywiście tam za jakiś czas, bo to wszystko, wszystko nowe. Zawsze jest tak, że jak coś jest nowe, to jest, to jest fajne, prawda? Zobaczymy za jakiś czas, jak to się będzie sprawowało. E, na razie powiedzmy, że zapełniłem tutaj e, trzy worki? Tak, chyba trzy worki. A, powiem Wam ciekawostkę, bo sam nie wiedziałem, po co tutaj taka gała jest przy, przy odciągu. Okazuje się, że możemy zmienić, do którego worka ma lecieć urobek. I w pierwszym momencie myślałem, że to jest w sumie bez sensu i chyba wolałbym nawet, żeby one się równomiernie napełniały, aż do dzisiejszego dnia, kiedy odwiedził mnie Marcin, mój kolega, który zajmuje się produkcją mebli z płyty i prosta sprawa. I teraz tak, jak zapełniałem ten worek, worek swoim e, wiórem drewnianym, powiedziałem: Marcin, słuchaj, to zróbmy tak. Zmienimy i będziemy teraz do tego pchać tylko i wyłącznie pył z, z płyty, a do tego pył drewniany. I jaki jest efekt? Nie mieszają mi się dwa e, rodzaje urobku. To jest dość ciekawe rozwiązanie. E, podejrzewam, jeszcze nie wiem, jeszcze tego nie, nie rozgryzłem, ale możliwe, że jest tu jakieś takie, nazwijmy to, środkowe ustawienie i wtedy urobek równomiernie leci do dwóch worków. Ale tak jak mówię, to jest kwestia do jeszcze sprawdzenia, bo No, bo nie wiem, no, <laughs> ciężko o czymś powiedzieć, jak jest, jak jest nowe, jak powiedzmy po jakimś czasie, nie wiem, po, po dwóch, trzech miesiącach może coś więcej uda mi się na ten temat powiedzieć. Póki co jestem za, zadowolony, działa to, e, działa to ok, prawda? Czyli tak jak ma działać. Tutaj dodatkowo musiałem zrobić jeszcze jedną taką e, skrzyneczkę bezpiecznikową. Oczywiście tutaj nie ma bezpieczników, bo bezpieczniczki są gdzieś tam. E, tutaj znajduje się samo sterowanie e, e, tych cewek, tego podłączenia, tak żeby wszystko e, działało w momencie właśnie, kiedy załączymy maszyny. E, I działa, więc, więc nie ma co psuć. Na razie jestem naprawdę zadowolony. E, pierwsze efekty. Na, ja w ogóle nie pracowałem z tym, e, tą górną osłoną, no bo jak tą górną osłonę podpiąć do e, takiego małego stanowiskowego odciągu? E, I troszeczkę się bałem, że nie będę mógł się przyzwyczaić do tej osłony, że ona będzie mi przeszkadzała, że to takie niewygodne, nie widać. Co... Nieprawda. Powiem wam, że naprawdę w momencie, w sekundę opanowałem, jak e, pracować z tą osłoną. Jest to bardzo komfortowe, nic się nie pyli. Znaczy oczywiście, no, no nic się nie pyli. Coś się tam pyli, prawda? Ale to nie jest tak, że, że, yy, że tak jak wcześniej, prawda? Że część urobków rzeczywiście gdzieś tam była zbierana, ale tutaj od piły robiła się taka chmura, chmura urobku i to wszystko spadało na ziemię. No zobaczcie, po całym dniu pracy jest na, na ziemi tego tyle. Czyli nic. W wcześniejszych warunkach, no to to by była już katastrofa. Musiałbym wziąć moją łopatę i... Łopatę, tak, bo e, nie wiem, czy wiecie, po co mam łopatę do śniegu. No właśnie, łopata do śniegu służyła mi do tego, że przede wszystkim z piły i z grubościówki po pracy musiałem zbierać to, co po prostu nie było wciągnięte do odciągu, tylko gdzieś tutaj leżało. I po to mi była łopata śniegowa. I oczywiście to nie wszystko, co robiłem przez te dwa tygodnie. Jeszcze udało mi się troszeczkę ruszyć tutaj, powiedzmy, z tymi moimi pomieszczeniami sanitarnymi. Zrobiłem sobie jakąś taką prowizoryczną kuchenkę. Ruszyłem też z łazienką, także już to troszeczkę lepiej będzie wyglądało. Tutaj gdzieś tam odpływ liniowy, kibelek. Myślę, że Dość fajnie. Oczywiście płytki imitujące dąb, rustic, bo jakby inaczej, tak najlepiej. Także mówię, o, tak jak mówiłem, ostatni czas był naprawdę dość pracowity. Ale to nie wszystko, to jeszcze nie koniec. Yy... Będą nowe maszyny u mnie w pracowni, tylko za bardzo nie wiem, czy Wam się już chwali, czy chcecie niespodziankę. Może powiem tak połowicznie. Niektóre osoby zarzucały mi, a co to za osoba, ten Michał, co to niby się bawi w stolarstwo, ale frezarki nie ma. To, no to będzie frezarka. Będzie frezarka i to jest właśnie powód, dlaczego e, tą moją szlifierkę H S dziewięćset pięćdziesiąt wrzuciłem tutaj do rogu, a to właśnie po to, żeby zrobić miejsce pod frezarę, która będzie tutaj stała. To jest najbardziej odpowiednie miejsce na to urządzenie, z tego względu, że jak będzie ono minimalnie chociaż wysunięte, będę miał możliwość frezowania dość długich elementów. Jaka to będzie frezarka, to Wam się nie pochwalę, no bo musi być jakaś niespodzianka. I druga maszyna, która, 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 z którą się będę żegnał i będę wymieniał na inną, to jest... Nie. To. Tak naprawdę z Hammerem już się e, praktycznie pożegnałem. Nie pytajcie się mnie, czy sprzedam tą maszynę, z tego względu, że ona już jest sprzedana, e, tylko z troszeczkę odwleczonym terminem e, odbioru, z racji tego, że czekam po prostu na swoją, odrobinę większą. E, no, także myślę, że też za jakiś czas zrobię podsumowanie, jak się sprawowała u mnie ta A trzy trzydzieści jeden. No bo jakby na to nie patrzeć, pracowałem na niej trzy lata, dwa tysiące siedemnasty rok, trzy lata, więc po trzech latach użytkowania można mieć jakieś już jakąś opinię, prawda? Czy to dobre, czy niedobre, słabe strony, złe strony. No, myślę, że można zrobić taką, takie, no, taki opis urządzenia właśnie po, po jakimś czasie i myślę, że będzie to wtedy no, jakoś w jakiś sposób miarodajne dla osób, które są zainteresowane kupnem właśnie takiej maszyny.
Myślę, że warto. Ja do tej pory jestem zadowolony. Wszystkie projekty powsta- powstawały za pomocą właśnie tej maszyny, więc myślę, że śmiało to jest dość dobry wybór. U mnie po prostu okazało się już to za małe i czasem praca była po prostu mordęgą, a jakieś jeszcze większe elementy po prostu no, ciężko było obrobić. Nie ze względu na to, że nie wiem, że maszyna sobie rady nie dawała, czy się tam zatrzymywała, czy silnik słaby, tylko no, za małe gabaryty jak na moje potrzeby. Przede wszystkim chodzi o długość stołów, które były, znaczy są troszeczkę za krótkie. Oczywiście ja wiem, że można sobie robić jakieś tam e, przedłużki, wydłużenia, ale to nie jest do końca e, wygodne, a po prostu opłacało mi się z tego względu, że e, jak się znowu bierze ileś tych rzeczy w leasing, no to też rata nie wychodzi jakaś, jakaś kosmiczna. Po prostu zrobiłem tak, bo mi się to w jakiś sposób opłacało. Nie wiem, czy kiedyś o tym mówiłem, ale warto to też powiedzieć, że ja nigdy nie pracowałem na takim odciągu centralnym. Jest to mój, mój pierwszy kontakt w życiu z takim, z takim odciągiem, więc nie mam pojęcia, czy są jakieś złe strony takiego odciągu, czy same dobre, jak i z czym to się je, nie mam pojęcia. Póki co, jak na pierwszy tydzień z tym odciągiem jestem bardzo zadowolony. Oczywiście z czasem, jak już wyrobię sobie jakąś opinię, albo powstanie jeszcze jeden odcinek, albo po prostu jakaś taka szybka zajawka, powiem co i jak, albo będę po prostu w filmach na bieżąco mówił jakieś swoje spostrzeżenia, żebyście też wiedzieli, czy, czy warto. Myślę, że warto, prawda, bo ja już widzę nawet po tym tygodniu, że ogólnie tutaj u mnie w pracowni jest dużo mniej, dużo... A cóż to się zepsułeś, dobrze, nie psuj się więcej. Dużo mniej pyłu, więc no nic, tak jak mówię, zobaczymy. Póki co jestem nastawiony bardzo, bardzo optymistycznie do takiego rozwiązania. I cóż, jeśli Wam się ten film podobał, jeśli macie też jakieś pytania odnośnie samej tej instalacji, to chętnie zadawajcie je w komentarzach. Ja postaram się, na ile będę mógł oczywiście, odpowiedzieć na, na, na Wasze pytania. Jeśli Wam się to podobało, postawcie łapkę w górę i widzimy się już w kolejnej realizacji. Oczywiście widzimy się najpierw w środę. W środę będą pytania od widzów, a kolejna realizacja już za tydzień w niedzielę. Serdecznie Wam życzę miłej niedzieli i trzymajcie się. Cześć! Pa!